Hitem ostatnich czasów we fryzjerstwie okazały się kryształki Swarowskiego, które bardzo pięknie upiększają fryzury. Prosta, zwykła, pospolita fryzura przy ozdobieniu takimi kryształkami wygląda po prostu olśniewająco. Kryształki są mniejsze, większe, różnego rodzaju, różnego koloru. Można dopasować do fryzury, do makijażu, do stroju. Teraz zaprezentuję kilka fryzur z zastosowaniem właśnie tych kryształków Swarowskiego. Będą to fryzury i upięte, i rozpuszczone. Dla porównania będzie można sobie zobaczyć, co się komu podoba. To zaczynamy show i zapraszam. Drugą techniką zakładania kryształków Swarowskiego jest to zakładanie jednorazowe na jedną imprezę, gdzie się zdejmuje w momencie umycia włosów, przed umyciem, w momencie rozczesywania włosów, po czym można wykorzystać to na kolejną imprezę.
I got your feet back on the ground. You can handle it. I got your feet back on the ground. You can handle it. Handle it. Feet back on the ground. You can handle it. I got your feet back on the ground. You can handle it. Handle it.
Kryształki Swarowskiego są przyklejane do włosów, to jest jedna z technik zakładania ich. Nie spadają. Nie spadają również przy myciu, jest specjalna technika zdejmowania tego, ale nie trzeba obcinać też włosów.